Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. W czwartym roku Sedecjasza, króla judzkiego, w piątym miesiącu rzekł do mnie Hananiasz, syn Azura, prorok Gibeon, w domu Pana wobec kapłanów i całego ludu. To mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Złamię jarzmo króla babilońskiego. W ciągu dwóch lat przywrócę na to miejsce wszystkie naczynia domu Pana, które zabrał Nabuchodonozor, król babiloński, z tego miejsca wywożąc do Babilonu. Jechoniasza, syna Jojakima, króla judzkiego i wszystkich uprowadzonych z Judy do Babilonu, sprowadzę na to miejsce, mówi Pan. Skruszę bowiem jarzmo króla babilońskiego. Prorok zaś Jeremiasz przemówił do proroka Hananiasza wobec kapłanów i całego ludu stojącego w domu Pana. Prorok Jeremiasz powiedział: Niech się stanie, niech tak Pan uczyni. Niech Pan wypełni Twoje słowa, które prorokowałeś, sprowadzając naczynia z domu Pana i wszystkich uprowadzonych w niewolę z Babilonu na to miejsce. Posłuchaj jednak tego słowa, które powiem do Twoich uszu i do całego ludu. Prorocy, którzy byli przede mną i przed Tobą od najdawniejszych czasów, prorokowali przeciw licznym krajom i przeciw wielkim królestwom o wojnie, nieszczęściu i zarazie. Prorok, który przepowiada pomyślność, będzie uznany za proroka prawdziwie posłanego przez Pana, gdy się spełni przepowiednia prorocka. Wtedy prorok Hananiasz wziął jarzmo z szyi Jeremiasza proroka i połamał je. I powiedział Hananiasz wobec całego ludu: To mówi Pan. Tak samo skruszę jarzmo Nabuchodonozora, króla babilońskiego, z nad szyi wszystkich narodów w ciągu dwóch lat. Jeremiasz zaś odszedł swoją drogą. Po złamaniu jarzma na szyi proroka Jeremiasza przez proroka Hananiasza skierował Pan do Jeremiasza następujące słowo. Idź i powiedz Hananiaszowi, to mówi Pan. Połamałeś jarzmo drewniane, lecz przygotowałeś zamiast niego jarzmo żelazne.
To bowiem mówi Pan zastępów, Król, Bóg Izraela. Wkładam jarzmo żelazne na szyję wszystkich tych narodów, aby służyły Nabuchodonozorowi, król babiloński, królowi babilońskiemu, i były mu poddane, tak ze zwierzęta polne mu poddaje. I rzekł prorok Jeremiasz do proroka Hananiasza: Słuchaj, Hananiaszu, Pan cię nie posłał, ty zaś pozwoliłeś żywić temu narodowi zwodniczą nadzieję. Dlatego to mówi Pan: oto usunę cię z powierzchni ziemi. Umrzesz w tym roku, bo głosiłeś bunt przeciw Panu. I zmarł Hananiasz prorok w tym roku, w siódmym miesiącu. Oto słowo Boże.
Naucz mnie, Panie, mądrych ustaw Twoich. Naucz mnie, Panie, mądrych ustaw Twoich. Powstrzymaj mnie od drogi kłamstwa, obdarz mnie łaską Twego prawa. Nie odbieraj moim ustom słowa prawdy, bo ufam Twoim wyrokom. Naucz mnie, Panie, mądrych ustaw Twoich. Niech zwrócą się ku mnie Twoi wyznawcy i ci, którzy uznają Twoje napomnienia. Niech się moje serce doskonali w Twych ustawach, abym nie doznał wstydu. Naucz mnie, Panie, mądrych ustaw Twoich. Czyhają na mnie grzesznicy, ażeby mnie zgubić. Ja zaś przestrzegam Twoich napomnień. Nie odstępuj od Twoich wyroków, albowiem Ty mnie pouczasz. Naucz mnie, Panie, mądrych ustaw Twoich.
Alleluja, alleluja, alleluja. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Skoro tłum został nakarmiony, Jezus zaraz przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już sporo stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Wtedy Jezus odezwał się do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odpowiedział Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie przyszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie! Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: czemuś zwątpił, małej wiary. Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: prawdziwie jesteś Synem Bożym. Gdy się przeprawili, przyszli do ziemi Genezaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, rozesłali posłańców po całej tamtejszej okolicy, znieśli do niego wszystkich chorych i prosili, żeby przynajmniej frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, dziś do nas mówisz odwagi. Ja jestem. Nie bójcie się. Te słowa skierowałeś najpierw do swoich uczniów, którzy widząc Cię kroczącego po jeziorze, zlękli się. Tak. Przyszedłeś niespodziewanie do nich w sposób też nadzwyczajny. I tak, Panie Jezu, przyjdziesz znowu. Dla wielu ludzi w sposób zaskakujący, nadzwyczajny. I wielu będzie przestraszonych. Kto będzie przestraszony? Tacy, którzy są podobni do proroka fałszywego, o którym dzisiaj słyszeliśmy, Hananiasza, który przepowiada wspaniałe rzeczy, zwycięstwo, klęskę, już za chwilę wróg zostanie pokonany, ten, którego się boimy, nie martwcie się, Bóg go sam pokona. A na to odzywa się Jeremiasz, przestań głupoty gadać, bo i tak to się nie sprawdzi. I się nie sprawdziło. I przepowiedział Jeremiasz Hananiaszowi, słuchaj, Hananiaszu, Pan cię nie posłał. Tak. Usunę ciebie z powierzchni ziemi. I wkrótce umarł. Jaka stąd płynie nauka dla nas? Jeśli będziemy ludziom mówić, nie martw się, wystarczy tylko, że będziemy maski nosić, nie ma problemu, pandemia przeminie. A ty mówisz, trzeba pokutować, trzeba pokutować za grzechy i nie grzeszyć więcej. Francja słynie z tego, że znowu druga fala. Jaka odpowiedź jest? Co dopiero ustalono ustawę, że można eutanazję dla każdego, kto chce. Jak dziecko jest chore, nic, nic trudnego, trzeba począć in vitro, tak. No i będziemy mieli materiał genetyczny, materiał wspaniały do urodzenia, przepraszam, do ratowania życia za cenę poczętego co dopiero dziecka. I to jest odpowiedź na te dzisiejsze niebezpieczeństwa świata. Zamiast się nawracać, to brnie w grzechach.
Panie Jezu, a co my na to? I wracamy do, i wracamy do Ewangelii. Jeśli to jesteś Ty, Panie Jezu, mówi Piotr, pozwól mi do Ciebie pójść po falach. I mówisz, przyjdź. Po falach? Popatrzył na dół, przeraził się i zaczął tonąć. Ale wyciągnął rękę do Ciebie. Ty ją podałeś, uratowałeś. Tak, Panie Jezu, z Tobą możemy cuda czynić pod warunkiem, że będziemy w Ciebie wierzyć, że będziemy wzywać do pokuty, oczywiście poczynając od siebie samego. A jeśli przyjdą zwątpienia, to tak jak Piotr, podaj rękę. I Panie Jezu, jeśli wątpimy, chociaż trochę, to prosimy Cię, podaj nam rękę. Za chwilę to uczynisz. Tym jest Komunia Święta. Tak. I tak pójdziemy do świata z Tobą. Módlmy się za wszystkich ludzi, którzy szukają ratunku tylko w ludzkich, w ludzkich różnych działaniach, ażeby zrozumieli, że sami nie damy rady ani pandemii pokonać, ani innego nieszczęścia. Jedynie Ty, jedynie Ty możesz to. I do Ciebie, żeby się wszyscy zwracali po ratunek. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby powróciły do Kościoła. Ciebie prosimy.
Módlmy się o dar wiary dla naszych rodzin. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich ludzi, a szczególnie za tych, którzy dzisiaj pokładają nadzieję właśnie w tych wszystkich zbytkach, w zabawach, w rozrywkach, aby naprawdę znaleźli czas na nawrócenie do Boga. Ciebie prosimy.
Módlmy się za młodego chłopaka, który teraz bardzo potrzebuje Twojej opieki, Jezu, o uzdrowienie jego duszy i ciała. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, wzmocnij naszą <clears throat> więź z Tobą.
Kiedy w dobie nadciągającego zła, tych bluźnierstw i profanowania miejsc świętych, deptania godności człowieka, abyśmy potrafili z odwagą świadczyć o Tobie i bronić Twojej prawdy. Ciebie prosimy.
Módlmy się za chorych, cierpiących z naszej dzielnicy. Ciebie prosimy.
Módlmy się za moich braci Jacka, Michała i Franciszka i ich, ich rodziny, a także za Zosię. O błogosławieństwo Boże dla nich, aby bezbłędnie potrafili odczytywać wolę Bożą i odważnie, zgodnie z tą wolą postępowali. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, pragnę Ci oddać mojego teścia, pragnę Cię prosić o zdrowie. Pragnę także Ci oddać wszystkich tych, którzy ulegli wypadkom samochodowym i innym. Ciebie o, proszę Cię, Panie Jezu, o zdrowie dla nich. Ciebie prosimy.
Panie, módlmy się za osoby zniewolone różnymi nałogami, o uzdrowienie i uwolnienie. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, zastępstwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.